Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny i najprawdopodobniej po raz ostatni w grę w grze Dishonored. W poprzednim odcinku udało nam się wydostać z, nie pamiętam skąd, z zalanej dzielnicy. Chyba tak to się nazywało, też zadecydowaliśmy na temat losów, też nie pamiętam kogo, ale polecam zobaczyć poprzedni odcinek, jak i udało nam się dostać do starych śmieci, czyli do naszej początkowej lokacji pubu, gdzie dostaliśmy informację, gdzie znajduje się Emily, a w zasadzie gdzie nie znajduje się Emily. Potem dostaliśmy informację od listu pana Havelocka, że jest na jakiejś wyspie chyba. Teraz musimy udać się najprawdopodobniej do Kalisty, czyli do takiej opiekunki chyba, można by powiedzieć. A jeszcze chciałbym wyruszyć na balkon warsztatu Piero. Zobaczyć, co tam się szykuje. Szykuje się potwór. A w zasadzie kroczący bydlak. Hmm. I to jeszcze pojawia lekki problem, bo muszę jakoś się tam dostać na, na tamten balkon od strony morza. Mm, tylko nie zbytnio, czy tak da radę. Tutaj nic nie ma niestety. Mojego ekwipunku również nie mamy, bo nie wykonałem misji opcjonalnej, której to musielibyśmy odzyskać mój sprzęt, jak sama nazwa mówi.
It's refreshing to converse with someone on my own level.
Dobra, da?
Couldn't agree more. Your expulsion from the Academy was a crime against natural philosophy itself.
Cursed dreams were accurate.
Which you might have pointed out at the time.
Conspiracy, just a nest of worms.
But it's pointless to hold a grudge.
All is falling to ruin, and even the great Piero's days are numbered
I want to ask you,
About the elixir, yes.
as hounds scratch at his door.
And I need to discuss your tonic. Why have you not tried the homeopathic solution?
Only I had enough whale oil in here to set off a pyre equal to my brilliance.
and where am I to find the subjects? I can't recruit from prisons as you do.
I wydaje mi się, że chyba parę dialogów się nałożyło na raz. Mam tutaj niby dwie runy. cztery, trzy, trzy, ale za to zwinąć. Możliwość skakania wyżej oraz zredukowane obrażenia od upadku. A, no takie bym powiedział trochę słabe, a tutaj możesz widzieć w ciemności i dostrzegać żywe istoty przez ściany, włącznie z ich polem widzenia. Eee, jak to mogę? A, dobra. Niech już będzie ten mroczny wzrok ulepszony.
Forced me to work with another agent derived from.
Corvo, good to see that you still breathe. The city would not be the same if you were not with us. I've completed Piero's work on an arc pylon, but only just.
With this device, we can send a powerful electrical signal through the nervous system, merely rendering our enemies unconscious, or they can be reduced to ashes.
Wow!
I've attuned it so that we will be safe from the functions of the device. It will only trigger in the presence of our enemies. This arc pylon is more powerful than the older design. It will function at a greater range, striking down our foes while ignoring us. I need my final sequence, which is recorded in the blueprint for this device. Havelock was inspecting it before the killing started. Return the blueprint to me. It was in his bedroom before he left. Hopefully, it's still there. You may navigate the fields of battle with ease, but Sokolov and I are not as gifted in the same way. Without the arc pylon, it is only a matter of time before they put an end to us.
O, możemy coś kupić?
I'll make what you need as long as I have the necessary materials.
E, o, ciche kroki, ok. No i pozbyliśmy się tego wszystkiego. Zajebiście, żadnych ulepszeń. trzysta złota mamy tylko. dziesięć pocisków niby możemy kupić. No to kupmy tak piętnaście. Potek jedna. No i jeszcze raz pociski. Tak szczerze, mega skopałem z tym moim ekwipunkiem. O!
That blueprint. With that, we can complete the
Przyda się. Tak, zrąbałem z tym ekwipunkiem, że ja chyba sobie nie wybaczę nigdy. A co to za ściana?
Astonishing!
Hmm. Teraz jakby tędy wrócić, bo muszę jakoś się dostać do starego pokoju pana Havelocka. Hmm. To mogłem chyba zejść na dół, tak jak tędy przyszedłem. Bo chyba od góry nie damy rady, mam wrażenie. Chociaż... Hmm. Mamy pokój chyba nasz, z tego co pamiętam, gdzie przesiadywała często Emily.
That might be worth checking out.
Czemu te wszystkie rzeczy muszą być zamurowane akurat? Fuck. Eee. Proszę. O cholera, jasna. Eee, gdzie to jest? Znacznik! Chyba w czasie walki nie mamy znaczników, tak mi się wydaje. Kurde, ty.
Dobra, teraz tak, szybka eliminacja. Tego, tak. O, sakiewka? Tak, sakiewka. Ale tylko dziesięć monet. Tutaj? Tak, to było chyba tutaj. O! Hmm. To jest ten stary pokój? No, jeszcze? A, tutaj są te plany, już widzę. Okej, zajebiście. I teraz tam wrócić, no. E, nie możemy zapisać? No bo jesteśmy w trakcie walki faktycznie. Kalista tutaj. Tutaj Pierre. Pierre, proszę cię. Czemu on mnie tak strollował? A, tutaj. A, no. Dobra. Ah, oto plany. Czemu ta kamera tak się trzęsie?
The arc pylon is complete.
Co jest z tym ekranem nie tak?
Now to
With this device, we can send a powerful electrical signal through the nervous system, merely rendering our enemies unconscious, or they can be reduced to ashes.
What is your opinion, Corvo?
Dobry plan.
I should have guessed you'd want to act decisively. It's a simple adjustment, and we will be ready.
W takim razie, czy też zabiję tych... Te, te kroczące gówna?
All is ready, Corvo. All that remains is plugging in a whale oil tank to power it. Will you do the honor?
When this arc pylon is charged, no one will dare come near us.
To było chyba tam u góry to takie urządzonko. Hmm. Gdzie to? To jest naprawdę tutaj? Mhm, tu aż. A to muszę włączyć, okej. Chyba...
Użyj. Hmm. No, co jest? Czemu te tekstury muszą się tak bagować? No i potrzebuję tutaj zbiornik z tranem. Ale skąd ja mogę dostać... A. Okej. Tutaj tak, używamy. Póki nas nie widzą jeszcze. Tyryryryryru. A! Dało radę. Zajebiście. Nie! A chyba tak miało być.
Amazing, simply amazing. Destruction on a grand scale. It defies description. So many lives silenced in an instant.
I tyle? Okej. Mamy... O, nie to. Nie, mieliśmy wyekwipowane, okej. Możemy tu. Ach. Pani Kalisto. Mhm. Trochę jajks. A za to mam klucz do wieży. Sygnał Samuela. Czy na to chodzi, że niepotrzebnie chyba schodziłem? No i zajebiście. Uhuhu.
Uncle Curnow, I hope you find this. I'm devastated. The girl
A skoro dostaliśmy strzały... Mam osiemnaście bełtów, gadżety. No nie mamy pewnie, że kuszy. O, do dupy z tym wszystkim.
caring for is gone.
Nie mamy, no nie mamy nic.
Emily is her name. Yes, that Emily. Daughter to the Empress. She's gone. They took her away in a boat this morning. I don't know where, and her hair hadn't been combed. I worry who will look after her. I didn't even get a chance to say goodbye.
Mhm. Granacik może się przydać. Czemu nie mogli dać jakiejś byle jakiej kuszy, prosy czy czegoś innego, no. Ciekawe co tutaj jest. Aha. Czy można było tutaj na dwie drogi wejść? No dobra. Przycisku nie podniosę, nie mogę. Używamy sygnału. U.
Okej. No to sobie poczekamy w sumie. Kurde, nie wiem, czy opłaca się teraz regenerować nasze życie, jak i energię, czy przypadkiem... No niby mamy trochę tych składników, tak szczerze, ale nie wiem, czy przypadkiem przy nowej misji nam się to nie zresetuje na wartości zerowe, to byłoby zajebiste. No to może tutaj coś jest? Jakaś runka? Nie. W sumie jedna i tak by nam się nie przydała, mam wrażenie.
Thought I'd find you here. Never pays to bet against you, does it? I saw the signal. I knew you'd be back, Corvo. I knew it. We should start off soon. I've been feeling something in my bones, and if it's plague, well, I can't be counted on to drive this boat much longer.
Uuu, czyżby był chory Samuel?
Well, then it's one more trip across the river to where it meets the sea. That's where the Lord Regent was building his new lighthouse. Ought to be something to see.
O, jedna runa. O, zero akurat było, więc pierwszy raz <laughs> mamy wszystko wykonane. Poziom chaosu wysoki, zabity trzy dwadzieścia sześć. Nieprzytomny lub martwy osób. Nie wiem w ogóle, czemu jest ta statystyka tych martwych, nieprzytomnych osób? Jako znajdźki?
The island is a bloody mess. Looks like they fought. Maybe over Emily just after they landed. I'll bet the Admiral's got her locked up in the lighthouse somewhere.
To wygląda porządnie.
Pendleton's lost the first round. He's probably dug in someplace, doing his best to drink himself to death. I suspect it's Martin's got the lighthouse under siege. They turned on each other at last. So the Admiral's power mad, Martin's a snake, and Lord Pendleton is a coward. And you, Corvo, the things you've done, you could be the worst of us.
Jak to mógłbym być?
I've seen a lot traveling with you. Now get off my boat.
Jak niemiły!
I'd wish you good luck, but I'd be lying.
Aha! Czyli tak to wpływa poziom chaosu na, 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 na nasz zespół.
Out, Corvo. That's what you've become. No better than these traitors. That's why I'm gonna tell them you're coming.
Ale pet. Szczerze, mógłbym go zabić. Ach, ostatnie wsparcie, mapa obszaru. Obecne położenie strzałka. Fort Zimoskółki. Latarnia. Czekaj, jestem tutaj, musiałbym przejść koło skał. Tak, to jest najprawdopodobniej najprawdopodobniej jakaś budowla. Mógłbym splądrować od środka, jakoś przejść do tamtej latarni.
Czemu dał mi pistolet pełny, a nie może mi dać kuszy? Kurde. No i wiedziałem, że akurat nie opłaca się regenerować naszych zapasów, bo przy nowej misji nam resetuje, więc to jest zajebiste. Dobra, macie tam szczurzyska. No i oczywiście pełny alarm musiał Samuel Pet zasrany wdrożyć. Macie tam granat. Może szczury? Jedną takim swym pomysłem. Mamy dużo pocisków w sumie. O nie, latarnie to są te zasrane. Ja to przynajmniej nazywam latarniami. Dobra, nie jest chyba tak źle, jak sądziłem. Tam nawet nie szedłem, bo tam było to elektryczne gówno, które by nas raziło prądem.
Squad after what happened last night? Yes, of course.
Gdy wejdziemy dopiero na dany obszar. Znaczy, to gówno nas razi prądem, gdy wejdziemy na dany obszar. Nie wiem, czy on zrobię taką dużą przerwę. Okej. Mógłbym tutaj może... Szczury właśnie. Nie, tak szczerze to jest... O, fuck! Granat, okej. Ha. Jak ja mogę to gówno wyłączyć? Właściwie od plaży albo wejście od portu. Tak szczerze, zrobię tutaj profilaktyczny zapisik gry. Co my tutaj mamy? Darmowe potki, z chęcią przyjmę. O! Generator. Wejście od plaży jest coraz bliżej, a wejście od portu tutaj niby jest. Tak szczerze, wydaje mi się, że chyba wejście od portu będzie lepsze. Bo wydaje mi się, że już tutaj ten generator zasilający tamtą bramę wyłączyłem. I to tak na amen. Tak, wyłączyłem, zajebiście.
Is that the best you can do? You disappoint me, Martin.
Why don't you come down and settle this man to man?
The view is nice up here. I'm not moving.
Don't try to act brave, you worthless piece of inbred shit.
Come and get me if you're so strong.
A, adrenalina nam zeszła.
Corvo!
To jest dość ciekawe.
I suspected you'd show up here this time of fight over Poor girl.
Nie mogę używać umiejętności, ale beka.
Killed the Empress?
To jest bardziej tak szczerze przykre niż śmieszne. Myślałem, że to... O kurde, że to pole nas tylko odpycha. Kurde, jak to wszystko naprawdę psuje. A to jest włączony generator, tutaj nic. No tak szczerze, chciałem się dostać tutaj do tego pana Pendletona, Lorda Pendletona, czy jak on tam już się nazywał, się zemścić. A, nie mogę używać umiejętności, no tak. Ach. Co mnie bije? Wow! Szkoda, że oni nie giną na strzała. No to są jakieś żarty. Nie dziwię się, jak będę mieć najgorsze zakończenie i to najbardziej krwawsze jeszcze. Naprawdę, cały ich tutaj zespół będzie? No wy chyba sobie przeginacie tak naprawdę. O, klucz jakiś dostałem, fajnie. Martin, okej. Chyba muszę od drugiej strony przejść, mam wrażenie.
Someone get over here! Impossible!
Oh, I'll find
Got you now! Guards! To me!
No i zajebiście. Zemsta.
Got you now.
Wow!
Clear the line!
To było niezłe.
Damn it, where'd he go?
To było naprawdę ładne.
Reveal yourself.
Pendleton, okej. Odpływ w strażnicę.
I gotta get back right now.
Mhm.
I know you're here somewhere, scum.
Odcinek niby jest krótki, a tak szczerze według mnie pełny wrażeń. E, więc jednak to nie był ostatni odcinek, to był przedostatni odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Następnego odcinka. Siemka.